Witam serdecznie, zapraszam na przegląd nowości PEPCO. Zaczniemy od takiej fajnej bluzeczki na święta za 20 zł. Ona jest koloru czerwonego, z krótkim rękawkiem i ma takie złote reniferki i jest z takiego dosyć cienkiego materiału. Tutaj obok mamy kolejną nowość, jest to koszula damska koloru białego za 40 zł od rozmiaru bodajże chyba 36 do 44. U góry ma taki guziczek zapasowy z kołnierzykiem, guziczki z przodu, no i tu ma takie troczki, sznureczki w talii. Bardzo fajna koszula. Jak już mówiłam, ona jest z takiego cienkiego materiału, no a przy mankietach jest taka gumeczka, więc tak się prezentują te nowości. Troszkę dzisiaj odpoczniemy od dekoracji świątecznych. Pokażę Wam odzież damską, dużo nowości, ale od świąt raczej nie uciekniemy, bo tu mamy kolejną nowość. Za 30 zł bluzeczka właśnie z takim motywem świątecznym, złoty napis na czarnym tle, Merry Christmas, taka złota choineczka. No i ta bluzka jest z takiego welurku. I mamy jakby trzy opcje tych świątecznych bluzek. Tu mamy właśnie czarną, tu pod spodem pokażę Wam czerwoną. Też ma taką złotą choineczkę, też właśnie taka welurkowa. One są wszystkie po 30 zł od rozmiaru S bodajże do 3XL czy XXL, chyba dobrze mówię. No i ma rękawek taki 3/4, taki wywijany. I tu mamy jeszcze jedną opcję, taka butelkowa zieleń, tak, od rozmiaru S do 3XL, nie XXL, 3XL, przepraszam. I wszystkie te bluzeczki kosztują 30 zł. Więc mamy jakby trzy opcje. Tu kolejna bluzeczka świąteczna z takim krótkim rękawkiem, na czarnym tle mamy taki cekinowy napis ho, ho, ho. Od S do XXL za 25 zł. Więc tak od świąt do końca nie uciekniemy. Dużo w PEPCO jest właśnie takich świątecznych już ubrań. Tu mamy taką właśnie sukieneczkę za 50 zł do rozmiaru chyba 42. Czerwona w czarną kratkę, więc też kojarzy się ze świętami. Może być na co dzień, ale powiem Wam, że czerwień to mi się najbardziej właśnie kojarzy ze świętami Bożego Narodzenia. Rękawek też taki 3/4. Coś, sukienka ala taka flanelowa koszula, nie? Ale też bardzo fajna. Więc naprawdę tych nowości na święta jest bardzo dużo, ale powiem Wam, że dużo przyszło nowości jesiennych, jeżeli chodzi o odzież damską. Przez jakiś czas tak się nie pojawiały, a teraz jakby taki rzut jest w tym moim PEPCO i dużo fajnych jesiennych nowości. Tu mamy właśnie taką fajną sukieneczkę na jesień z dzianiny.
No a ta bluzka moim zdaniem to będzie, <clears throat> coś ochrypłam, przepraszam, hit tegorocznych świąt. Kosztuje 40 zł, naprawdę jest taka mieniąca, błyszcząca, jest naprawdę przepiękna w jasnym kolorze. Sama się nad nią zastanawiam, ma takie lekkie bufki. Bo naprawdę będzie pasować do świątecznych stylizacji idealnie. Ta bluzeczka, jakaś fajna czarna spódnica plisowana, czy czerwona, czy z butelkowej zieleni. Mamy piękną stylizację wigilijną. Tu mamy kolejną damską koszulę, też z takiego cienkiego materiału, tym razem w kolorze takiego ciemnoniebieskim. Kolor ciemnoniebieski za 35 zł. Oczywiście też kołnierzyk, więc dużo jest fajnych rzeczy w całkiem przystępnych cenach i fajnie to, że w Pepco są duże rozmiary. Tu mamy od rozmiaru S do XXL za 50 zł taki sweterek, dosyć gruby, on taki, bym powiedziała, intensywny pomarańcz, między pomarańczą a musztardowym kolorem, bardzo ładny. Tu obok mamy kolejną nowość, już wcześniej Wam pokazywałam ten sweterek we wcześniejszym przeglądzie. On jest trochę droższy, z 60 zł. Dekolt w kształcie serka, no i taki jest, bym powiedziała, kolory błękit, beż i brąz, takie jakby norweskie wzory. A tu powiem Wam, że się lekko pomyliłam, za 60 zł. Myślałam, że to jakiś kożuszek fajny, nie? A to się okazało, że to jest damski szlafrok, taki ocieplany tego typu szerpa. Bardzo fajny kożuszek, no kożuszek, co ja mówię, szlafrok, damski szlafrok można fajnie na przykład wykorzystać, kupić na prezent komuś pod choinkę. Tu mamy kolejny szlafrok za 40 zł. On już jest taki welurowy, jest granatowy w białe kropki i jest jeszcze chyba beżowy w białe kropki. Więc ten kożuszek, szlafroczek, no pamiętajcie, to jest szlafrok, nie kożuszek. Tu mamy za 60 zł od rozmiaru S do XL piżamkę, typowo świąteczna piżamka w kolorze czerwonym. Tutaj mamy te ludziki pierniczkowe na niej, taka lekko prążkowana, długi rękaw, więc też fajne, na przykład może być jako prezent pod choinkę. No i tu mamy koszulę za 40 zł w taką kratkę. Ta koszula to już Wam pokazywałam, ale wiem, że jeszcze taka jest właśnie sukienka, jeżeli chodzi o ten wzór i materiał, który od rozmiaru S do XXL za 50 zł mamy taki fajny sweterek, właśnie w kolorze musztardowym, tu takie ściągacze przy mankietach, bardzo fajny sweterek, do spodni, do spódnicy będzie idealnie leżał. Naprawdę dużo jest fajnych teraz rzeczy, jeżeli chodzi o odzież damską na jesień, no i na zbliżającą się zimę. No i tu mamy kolejną nowość, przynajmniej dla mnie. Taki fajny sweterek za, już Wam mówię, 45 zł od S do XXL. Bardzo ma taki ciekawy splot z przodu. Te warkocze sploty są bardzo fajne.
Dosyć gruby, więc będzie na przykład fajnie wyglądał do jakiejś spodni czy jeansowej spódnicy. Super. I tu mamy kolejną nowość, taki dłuższy kardigan, coś a la płaszczyk za 60 zł od rozmiaru S i tylko do rozmiaru L. No to już troszkę mniejszy, ale mówię, a coś takiego a la płaszczyk, przewiązać się z jakimś grubym pasem i paskiem i naprawdę będzie fajnie wyglądać. Do tego kardiganu można właśnie dopasować tą bluzeczkę. To jest nowość. Za 30 zł od S bodajże chyba do XL. Dajcie mi znać, też taki rękawek 3/4. Bardzo fajna bluzeczka, taka musztardowa, będzie ładnie kontrastować się właśnie z tym jasnym kardiganem, tym ala płaszczykiem. No i tu kolejna nowość, koszula damska w taką białą, błękitną kratkę za 45 zł. I tu też jest guziczek zapasowy, więc fajnie, że przy tych koszulach są te zapasowe guziczki. Ona chyba była do rozmiaru 44 albo 6, już nie pamiętam, ale dużo, dużo jest fajnych rzeczy właśnie w dużych rozmiarach, więc to w Pepco jest naprawdę na duży plus. I tu koszula od S do XXL właśnie za 40 zł, koszula nocna, taki pudrowy róż. No i tutaj mamy postacie z tej bajki Zakochany Kundel. Bardzo fajna koszula. Tu kolejna nowość, nowa piżamka za 50 zł. Ona jest od S do XL i ona jest taka, bym powiedziała, jasny popiel, ona taka jest błyszcząca, srebrna i powiem Wam, że tą piżamkę sama sobie kupiłam. Bardzo ładna piżamka, ale też można na przykład kupić komuś na prezent pod choinkę. I tu mamy dużo fajnych szalików na zimę. Te szaliki nie wiem, czy też nie były w tamtym roku. One są po 30 zł. I jest taki właśnie, taki bym powiedziała, ciemny róż, ciemny pudrowy róż, no i taka krateczka beżowo-różowa z frędzlami. Bardzo fajne te szale. No i tu jeszcze znalazłam bardzo fajne rękawiczki. Powiem Wam, że te rękawiczki też sobie kupiłam. One są takie brązowe z takimi złotymi cekinkami. I one kosztują 20 zł. Tak, będą mi pasować nawet do tej kurtki koszulowej. Widzicie kawałek przy rękawie. Kupiłam sobie właśnie w Pepco tą kurtkę koszulową, co były niedawno, w taką krateczkę. I bardzo ją polecam, fajna kurteczka. Tu za 35 zł mamy sweterek z takim golfikiem w kolorze pudrowego różu. Więc też bardzo fajna bluzeczka, w bardzo ładnym kolorze. I tutaj obok mamy bluzeczkę, ona jest zielona, tylko może w tym świetle nie bardzo ją widać, ale taka bluzka na co dzień idealna, za 25 zł od S do aż 3XL, więc fajne, fajne duże rozmiary. Zachęcam gorąco do subskrypcji kanału, do zostawienia komentarzy, lajków, serduszek pod filmem, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. Dziękuję, że mnie oglądacie i w ogóle dajecie komentarze, to jest naprawdę duża motywacja dla mnie. 1000 subskrypcji coraz bliżej, więc Oby tak dalej, oglądajcie do końca, bo naprawdę jeszcze dużo fajnych nowości. Tu mamy bluzeczkę za 25 zł, tak, przód jest trochę krótszy, tył dłuższy, też bardzo fajna bluzeczka na co dzień, idealna. No i tu znalazłam kurteczkę pikowaną, chyba tylko jedna została, bo tu jest tylko metka z ceną 70 zł. Taka kurteczka leciutka, przejściowa, tu jest jasno-błękitna, a ta poszewka jest ciemnogranatowa. A jej jeszcze wcześniej nie widziałam, dopiero teraz mi tak wpadła w oko. Tu mamy takie ciemnogranatowe kurteczki, takie pikowane, takie leciutkie, to takie na teraz przejściówki. I te kurteczki, już Wam mówię, kosztują 60 zł. Do rozmiaru chyba 46. Tak, więc też bardzo fajnie, że są duże rozmiary kurtek. Tu już mamy takie typowo zimowe kurtki. One kosztują 100 zł, ale one już są naprawdę grube, ocieplane tym kożuszkiem, więc cena już jest wyższa, większa. Mamy jakby dwa rodzaje tych kurtek. Tu mamy granatową i ten kożuszek, to futerko jest taki ciemny, pudrowy róż. Mamy takie złote właśnie te zaczaski i te kurtki są z kapturem. I tu obok mamy taką samą kurtkę, tylko że butelkowa zieleń, a ten kożuszek jest biały. Więc mamy jakby dwa rodzaje tych kurtek zimowych, naprawdę bardzo ładne. Powiem Wam, że ta zielona bardziej mi się podoba. One są po 100 zł, ale już takie porządne. Tak właśnie wyglądają. Trochę tutaj muszę Wam poprzesuwać, bo jakoś się wykręca ta kurtka i nie bardzo ją widać. To się mówi złośliwość rzeczy martwych, ale już ją poukładamy i tak się właśnie prezentują. Więc mamy jakby dwa rodzaje tych kurtek. Albo granat z różem, albo zieleń z bielą. Tu znalazłam fajny plecaczek za 45 zł, beżowy plecaczek z takim złotym łańcuchem z przodu na kieszonce, więc bardzo fajny gadżet. Zachęcam gorąco do subskrypcji, do obejrzenia moich wcześniejszych przeglądów. Jest mi bardzo miło, że mnie oglądacie. I tu jeszcze znalazłam taki kożuszek, nie kożuszek, za 60 zł od S do XL. Taki bluza typu szerpa, tam niedawno były też bluzy w Pepco, tu jest jakby kolejny, takim bym powiedziała jasny popiół, jasny beż kolor. Bluza przez głowę zakładana i guziczki z przodu z taką stójką. Tu mamy bluzeczkę za 35 zł od S do XXL, też w kolorze takim musztardowym, coś a la kaszmir. Przód krótszy, tył dłuższy. Tu mamy taki grubszy sweterek w kolorze takiej ciemnej śliwki. Ten sweterek już Wam pokazywałam.
W ogóle w Pepco jest dużo właśnie rzeczy w kolorze albo ciemna śliwka, albo musztarda. No i ta bluzeczka kosztuje 40 zł. Więc będzie fajnie też pasować do jakiejś spodni, czy spódniczki jeansowej, czy na przykład, nie wiem, zielone spodnie, zielona spódniczka. Mam nadzieję, że się podobał Wam ten dzisiejszy przegląd. Życzę Wam miłego dnia. U mnie pada deszcz cały dzień, ale deszcz jest potrzebny. Trzymajcie się ciepło. Pa!